W zadaniu kolejnym mamy przeprowadzony sondaż, grupa dwustu czterdziestu osób. Pytanie było o to, jak długo oglądają seriale telewizyjne dziennie, przez jaki czas. No i na przykład wiemy, że dziesięć procent ogląda przez godzinę. No i resztę danych tak sobie skrótowo tutaj zapisałam. No to chcemy obliczyć średnią arytmetyczną tego zestawu danych. No to najpierw musimy, musimy wiedzieć, ile osób na przykład ogląda te seriale telewizyjne przez jedną godzinę dziennie. Czyli to będzie dziesięć procent z dwustu czterdziestu. Czyli dziesięć procent w ułamku zwykłym to będzie dziesięć setnych razy dwieście czterdzieści osób, czyli dwieście czterdzieści pierwszych w ułamku. No i możemy to sobie teraz te zera poskracać w ten sposób, czyli tutaj otrzymamy dwadzieścia cztery osoby. Czyli tu sobie zapiszmy, że tu mamy liczbę osób. No więc jeżeli dziesięć procent to będą dwadzieścia cztery osoby, no to trzydzieści procent, no to dziesięć procent razy trzy to trzydzieści procent, czyli tutaj dwadzieścia cztery razy trzy to będą siedemdziesiąt dwie osoby. piętnaście procent otrzymamy wówczas, gdy trzydzieści podzielimy przez dwa, czyli w takim razie siedemdziesiąt dwa też dzielimy przez dwa, no i piętnaście procent to trzydzieści sześć osób. Oczywiście moglibyście na przykład to także policzyć w ten sposób, że piętnaście procent to jest piętnaście setnych z dwustu czterdziestu, no i sprawdźmy, czyli te zera nam się skrócą, jeszcze piętnaście i dziesięć na pewno przez pięć, czyli tutaj mamy trzy, tutaj mamy dwa, dwadzieścia cztery i dwa przez dwa, czyli tu mamy jeden, a tutaj dwanaście, trzy razy dwanaście to będzie trzydzieści sześć. I oczywiście w ten sposób tutaj te osoby także można sobie wyznaczyć. No to tak, tutaj mamy dwadzieścia osób, czyli dziesięć procent to będą dwadzieścia cztery osoby, no to dwadzieścia procent, no skoro dziesięć procent mnożymy przez dwa, to dwadzieścia cztery też pomnóżmy przez dwa i tu mamy czterdzieści osiem procent. No i jeszcze dwadzieścia pięć procent, no to będzie tak, dziesięć procent to dwadzieścia cztery osoby, kolejne dziesięć procent to dwadzieścia cztery osoby i jeszcze pięć procent to będzie połowa z dziesięciu, czyli dwanaście, czyli łącznie czterdzieści osiem plus dwanaście, czyli sześćdziesiąt osób, czyli to sobie zapiszmy w ten sposób. No i teraz obliczamy średnią arytmetyczną otrzymanych wyników, czyli dwadzieścia cztery osoby oglądają telewizję przez jedną godzinę, czyli dwadzieścia cztery razy jeden. siedemdziesiąt dwie osoby w ogóle nie oglądają, czyli zero godzin. Dodać trzydzieści sześć razy cztery plus sześćdziesiąt razy trzy i plus czterdzieści osiem razy dwa. No i teraz musimy policzyć, czy podzielić to sobie przez liczbę osób w tym przypadku, bo tyle było tych odpowiedzi, ile osób, czyli podzielić przez dwieście czterdzieści. No i to sobie obliczmy, czyli tak, tu mamy dwadzieścia cztery, no to wiadomo, że mamy zero, trzydzieści sześć razy cztery to sto czterdzieści cztery, tutaj mamy sto osiemdziesiąt i czterdzieści osiem razy dwa to dziewięćdziesiąt sześć. Wszystko dzielimy przez dwieście czterdzieści, czyli to sobie możemy tutaj zmazać, bo nam się nie zmieści, widzę. No dobra, czyli obliczmy to już może nawet na kalkulatorze, zobaczcie. Czyli mamy tak, dwadzieścia cztery plus sto czterdzieści cztery plus sto osiemdziesiąt dodać dziewięćdziesiąt sześć, czyli to jest czterysta czterdzieści cztery, podzielić przez dwieście czterdzieści. No to podzielmy to sobie przez dwieście czterdzieści, czyli to jeden osiemdziesiąt pięć setnych. No i teraz, no ta odpowiedź oczywiście będzie podana w godzinach. No i teraz tak, zamieńmy to sobie na minuty, czyli mamy jeden i osiemdziesiąt pięć setnych godziny. No to jeżeli my chcemy zamienić to sobie na minuty, to oczywiście jedna godzina, to na pewno wiecie, ma sześćdziesiąt minut, czyli wystarczy pomnożyć to sobie przez sześćdziesiąt. No czyli zróbmy tak, razy sześćdziesiąt, czyli mamy sto jedenaście minut. No i teraz spokojnie już możemy zapisać, że to będzie jedna godzina i pięćdziesiąt jeden minut. No bo w stu jedenastu mieści się, można to zapisać jako sześćdziesiąt minut plus pięćdziesiąt jeden minut, sześćdziesiąt minut to jest jedna godzina i te pięćdziesiąt jeden minut zostaje. No i to jest średnia arytmetyczna wynikająca z sondażu.